Nie za lasem, nie za rzeką, w małym domku niedaleko, gdzie wesoło skrzypią drzwi, słychać głośne ha, ha, hi. Kto to, kto to, kto to taki, czy krasnale to, czy ptaki? Czyje głosy słychać tam, zaraz się przekonasz sam. To domisie, to domisie, śmieszne stworki, śmieszne pysie, wesolutkie miny mają, do zabawy zachęcają. To domisie, to domisie, pewnie spodobają ci się. Drzwi do domku otwierają, w odwiedziny zapraszają.
Jaka piękna dziś pogoda.
Od samego rana.
I do tego każda żaba.
Jest dziś roześmiana.
Hmm, to najlepsza pora na wycieczki do lasu.
Oj, tak, tak. O, dzień dobry, Sójko.
No, o, odpowiada się na powitanie. Nie no, zawsze wydawało nam się, że jesteś dobrze wychowana.
A, a dzisiaj przekonałyśmy się, że to my jesteśmy dobrze wychowane.
My to jesteśmy nawet bardzo dobrze wychowane.
My jesteśmy śliczne żaby, bardzo dobrze wychowane, mądre, grzeczne, zawsze miłe, z dobrych manier wszędzie znane. Każda żaba o tym wie, co jest dobre, a co złe. Radę, radę, re, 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 żabi chór odzywa się. Radę, radę, re, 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 żabi chór odzywa się.
A, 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 jak miałam wam odpowiedzieć, kiedy miałam w dziobie list? No, miałam go upuścić, żeby upaćkał się w błocie? No przecież w nocy padał deszcz.
Nie, upaćkanie w błocie jeszcze nikomu krzywdy nie zrobiło.
Króliczek nie był zadowolony. I, i motyl, i kret, i...
Nie, nie kończ. Nie mówimy o szczegółach, tylko ogólnie. Upaćkanie się w błocie to bardzo miła rzecz. Niektórzy podobno płacą za to, żeby mieć trochę błota. A, a my mamy w stawie dużo błota. To możemy im dać. Po co mają płacić? A?
Oj, żabciu, ty to nie masz w ogóle łebka do interesów.
To źle czy dobrze, bo nie, nie rozumiem.
Czy moglibyście wreszcie przestać z tym błotem? Może ktoś lubi taplać się w błocie?
Lubię.
Ale lis tego nie lubi. I to wiem na pewno. List jest z papieru, a papier zamoczony w wodzie a, a, albo w błocie się niszczy. E, e, I nikt, to znaczy adresat nie będzie mógł przeczytać, co w nim jest napisane. O!
I to ja mogę ten list przeczytać, bo znam kilka liter, albo dam mądrej sowie, a potem temu, jak to się mówi, no, adresatowi opowiemy, co tam było.
Adresatowi!
<laughs>
Jesteś genialny.
Jesteś głuptasem.
Nie. Czy mogłybyście się zdecydować?
Jesteś głuptasem, bo nie wiesz, że cudzych listów nie można czytać, ani nawet otwierać. Nie wiedziałeś o tym?
A, a, a to niby dlaczego? A, a jeśli jestem bardzo ciekawy, co tam jest w środku, nie wolno mi?
Jak nie wolno, to trzeba szybko. Dawaj, Sójko, ten list.
Dawaj.
Nie, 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 nie.
Nie wolno tego robić ani powoli, ani szybko. Nigdy, przenigdy. Żabciu, czy chciałabyś, żeby na przykład, żebym przeczytała list, który żabuś napisał do ciebie?
<clears throat> Ale żabuś nigdy jeszcze nie napisał do mnie żadnego listu.
No, ale gdyby napisał?
Ach, to przecież byłby list do mnie i tylko do mnie.
No właśnie, a to jest list do Amelki i dostarczę go jej jak najszybciej. Jak będzie chciała, to powie e, mi, co jest w nim napisane, a jak nie, to trudno. To nie będę wiedziała, no.
Ale jak się dowiesz, to nam powiesz.
No dobra, no, teraz lecę, bo już jest bardzo późno.
A, jakieś trudne to wszystko.
Zapraszam na śniadanko, kakao kipi pianką, rogale głośno chrupią i oblizują dżem.
Ale pycha, takie śniadanie, kto się spóźni, ten nie dostanie.
Ale pycha, ale pycha, ja wszystko zaraz zjem.
Miód robi słodkie oczy, a omlet chce wyskoczyć z patelni, bo mu boki przyrumieniły się.
Ale pycha, takie śniadanie,
Kto się spóźni, ten nie dostanie.
Ale pycha, ale pycha, ja wszystko zaraz zjem.
Szczypiorek bułkę szczypie, aż bułka ledwo zipie i pyta, czy ktoś może mnie ze szczypiorkiem zje.
Ale pycha, takie śniadanie, kto się spóźni, ten nie dostanie. Ale pycha, ale pycha, ja wszystko zaraz zjem. <laughs> Siadamy, siadamy. Kto chce kakao?
Ja, ja, ja. Wczoraj, jak tu były domisiaki zaleśne, było tak głośno, że prawie mi opadł płatek. A widział pan, panie Kołatko, jak jeden maluch huśtał się wysoko na naszej huśtawce? Bałam się, że spadnie, no.
Nie, ale przecież Amelka i Pysia go pilnowały.
No, może tak, no. No ale musi pan przyznać, że było tu bardzo głośno, za bardzo.
Wie pani, jak to jest z dziećmi. <laughs> Muszą pohałasować. <laughs>
No ale jednak denerwowałam się, czy ten malec nie, nie wypadnie z tej huśtawki, czy, i czy coś mu się nie stanie, no.
<laughs> Pani Różo, muszę pani powiedzieć, że <laughs> jest pani taka wrażliwa.
Ach, no już taka jestem, no. No ale dzisiaj sobie odpoczniemy. Cisza, spokój.
Nie, ja tam wolę, jak coś się dzieje. <laughs>
Pyszne było to śniadanie.
Bardzo.
No.
Trzeba teraz posprzątać.
Tak.
W naszym domku posprzątamy, aż się będzie świecić. Wszystko ładnie pozmywamy.
Wyrzucimy śmieci.
No bo każdy domis wie, że gdy pięknie sprzątnie się,
Można się bawić, można się bawić,
to co tylko każdy chce.
Można się bawić, można się bawić w to, co tylko każdy chce. Tak! <laughs> Wiecie co? No to tak, no to ja może mm, pozmywam i wyrzucę śmieci.
Dobrze, to ja, to ja, to ja włożę wszystko do lodówki.
No.
A ja zetrę ze stołu, o.
No dobrze.
Sójka?
Sójka?
Cześć!
Cześć, Sójko.
Cześć, Sójko. Co tam masz?
No.
To jest list do Amelki, to znaczy tak powiedzieli mi na poczcie, bo przecież ja nie umiem jeszcze czytać, ale kiedyś się nauczę. Gołąb pocztowy zachorował, więc zadzwonili do mnie, żebym szybko, błyskawicznie dostarczyła list Amelce. O, i to jest ten list.
Aha, aha. A wiesz, bo ja mogę właściwie jej przekazać ten list.
nie!
Albo ja.
Ja go szybciutko tak...
Nie, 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 Pysiu. To jest list do Amelki i muszę go dostarczyć do rąk własnych. Amelko, mm. możesz do mnie podejść?
Tak, tak, już idę. Kochana, dziękuję ci bardzo. List do mnie?
Powiedz, powiedz, co tam jest napisane?
Pokaż, pokaż. Ja, ja chcę, ja chcę.
Nie, ale, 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 ale chociaż od kogo powiedz.
pokaż.
Ale tak nie można, moi państwo, to jest list do Amelki.
O, tak, to jest list do mnie. Sama go przeczytam, a potem jak będę chciała, to może powiem wam, co jest w tym liście.
No wiesz, masz przed nami tajemnicę.
Usiądź sobie, Amelko, i spokojnie przeczytaj. A wy chyba mieliście sprzątać po śniadaniu.
No, chodź, Pyśka.
No. Ach.
Chyba się obrazili na Amelkę. <laughs> A może się pobiją? Ty, to by było fajne. Bijące się domisie, tego jeszcze nie było.
Hm. Słuchajcie, już wszystko wiem. I tak, posłuchajcie.
Nie, nie, nie musisz. Nas to już nie interesuje.
Mów za siebie, ja chcę wiedzieć.
A ja nie. Zatykam uszy. Na, na, na,
Nie, to nie. Eryku, słuchaj. Ten list dostałam od domisiów nadmorskich. Zapraszają mnie do siebie na wczasy. Przysłali mi nawet bilet na pociąg.
Tak? Ale jeden bilet?
Tak. No jeden.
A dla nas bilety?
No ale posłuchaj. Amelko, kochana, zapraszamy cię do nas nad morze. Przyjedź na wczasy. Wynajęliśmy dla ciebie jednoosobowy pokój z wyżywieniem. Przesyłamy ci bilet na pociąg całuski domisie nadmorskie.
Całuski do, domisie...
No.
Ale, a na kiedy ten bilet?
Poczekaj, sprawdzę.
No.
Ojej, wyjazd dzisiaj po południu. To ja się muszę szybko pakować. Eryku, no wiesz.
Jak to? Jedziesz tam pociągiem bez nas?
Z- Zaraz, zaraz, ale yy, ty to słyszałaś? Przecież miałeś zatkane uszy.
Jak możesz?
Ach, ja nie mam czasu, ja się muszę pakować. Ojej, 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 ojej.
Nie no.
Pysieńko, co się stało?
No bo ona wyjeżdża, no wyjeżdża po prostu sama.
No ale, ale kto wyjeżdża?
No Amelka wyjeżdża, dostała przed chwilą y, zaproszenie y, nad morze, jedzie na wczasy, nas nie zabiera.
Ale jak to? Ta, tak nagle?
No tak nagle, tak nagle. Przed chwilą Sójka jej list przyniosła, a w tym liście jest y, dla niej zaproszenie y, na wczasy, nad morze. Y, w środku tego zaproszenia był bilet. No i jedzie, nas nie zabiera.
A, bo pewnie ma zaproszenie na wczasy dla jednej osoby.
No tak, tak powiedziała.
<laughs>
I jeszcze tam było napisane, że y, z pełnym wyżywieniem. A co to właściwie jest wyżywienie pełne?
Aha. No, e, zaraz ci to wytłumaczę, Pysiu, bo domisie nadmorskie zapraszają ją na wczasy.
Tak.
Kupili jej bilet na pociąg i zamówili wczasy, a pełne wyżywienie, to znaczy śniadanie, obiad i kolację.
Mhm.
O. <laughs>
No, a dlaczego tylko dla niej?
Amelka musi trochę odpocząć. Ostatnio wyglądała na, na przemęczoną, no.
No może i tak, no ale a co z nami będzie?
No jak to co? Ja nie rozumiem.
No przecież kto się z nami zaopiekuje, jak nie Amelka? No, kto nam ugotuje obiad, zrobi śniadanie, kto nas obudzi, no...
Pysiu, przesadzasz. Obiad potraficie świetnie sami zrobić, prawda?
No nie wiem. <laughs> Ja to potrafię pomidorówkę i, i frytki. Eryk leniwe może zrobi i, i ciasto jakieś, ale to...
Ale macie przecież jeszcze domisiową książkę kucharską.
No mamy, mamy. Tam jest mnóstwo obrazków, ale też są litery, których nie umiemy przeczytać. No, chyba że... Chyba że pani, pani Różo, by nam pomogła, co?
No oczywiście, że wam pomogę.
No to, no to może damy radę.
Dacie radę. No dacie radę, no. Obudzi was Budzimiłek.
No.
A my wszyscy, to znaczy pan Kołatka, czajnik, poduszka, truskawka, kredka, no i oczywiście ja się wami zaopiekujemy. Naprawdę.
No to myślicie, że, że, że ona może nas tutaj zostawić i wyjechać na tydzień?
No pewnie, że może.
No to, to niech jedzie, no. Chociaż wiecie, ja też bym sobie pojechała nad morze.
Na pewno kiedyś, Pysiu, pojedziesz.
Bardzo bym chciała mieć swój pokój, pełne wyżywienie. Ale
Na pewno pojedziesz, na pewno.
kiedyś, kiedyś.
Amelka jedzie na wczasy nad morze. Ja też za nią pojadę. Postraszę sobie te nadmorskie domisie, bo te tutaj to już mnie się w ogóle nie boją.
O! O, o, o. Już mogę wam powiedzieć, co było w tym liście. Chcecie posłuchać?
Nie?
Tak. No dobra. Więc tak, Amelka jedzie sama nad morze na jakieś tam wczasy.
A.
Zaprosiły ją nadmorskie domisie. No ale ja nie mogę jej samej puścić, bo przecież ona wcale nie ma doświadczenia w takich nadmorskich podróżach. A nie to co ja.
No, no rzeczywiście, ty to jesteś bardzo doświadczoną podróżniczką.
No, od lat przecież wybierasz się za morze.
Nie, no i nie możesz się wybrać.
No.
No ale przynajmniej chcę się wybrać. Myślę o tym i planuję. A ona w ogóle nie ma o tym pojęcia.
Mhm.
Sójko, jesteś pewna, że chcesz właśnie teraz jechać nad morze?
Ja, ja zawsze chcę.
Ale teraz w Domisiowie jest wyjątkowo pięknie. Warto jechać w nieznane?
Mm, jak się pozna, to nieznane, no to już jest znane. Wiem, bo raz w życiu podróżowałam. Co prawda niedaleko, no ale zawsze.
Masz rację, żabciu, ale jak Sójka wyjedzie, to będzie nam tu smutno i za cicho.
No i nie będzie nowych ploteczek.
A?
A, a wiecie co? To może po prostu wy pojedziecie ze mną, e, to znaczy z nami, no, no bo weźmiemy jeszcze Amelkę, tak?
Czy ktoś słyszał o tym, aby gdzieś nad morzem żyły żaby? Ta wyprawa nie jest dla nas, nie, nie, nie. Nigdzie z tobą nie jedziemy, w naszym stawie zostaniemy. Ty masz, Sójko, chyba w głowie źle, źle, źle. Od kąpieli w wodzie słonej żaby zrobią się solone. Niech Amelka jedzie sama tam, gdzie chce. W naszym stawie zostaniemy, z nikim nigdzie nie jedziemy. Ta wyprawa nie jest dla nas, nie, nie, nie.
Nie, hmm. Właściwie to macie rację. Ja też zostanę.
Nie?
To będą wspaniałe wczasy. Leniwie machając łapką, popływam sobie żabką. Bursztynów nazbieram worek i wrócę w przyszły wtorek. Tak, muszę się jeszcze dopakować, ale nie mogę e, brać zbyt dużo rzeczy. No to przecież tylko tydzień, prawda? E, tak, tak, to jeszcze to. Nie, to.
Co by tu jeszcze spakować nad to morze? Ach.
Nad morze? A ty się wybierasz nad morze?
E, tak.
Będziesz się kąpać? <laughs> Niemożliwe.
<laughs> Nie, no nie. Kąpać. No, Strachowyje nie lubią wody, nie. Kąpać to ja się nie będę, ale wymyśliłem wiersz. Posłuchaj. Jestem strasznym strachowyjem, który nigdy się nie myje i do morza też nie wejdę, nie, nie, nie. Ale muszę tam pojechać, by popatrzeć się z uśmiechem, jak Amelkę straszny rekin zje. Je, je, je. <laughs> Dobre, co? <laughs>
To tak naprawdę po co tam jedziesz, żeby tylko popatrzeć, jak rekin je Amelkę?
No nie.
To dla ciebie za mało.
No nie, no nie. No. Bubo, Bubo, słuchaj. Powiem ci w sekrecie, że no jadę nad to morze, żeby straszyć tam te całe nadmorskie domisie.
Mm.
No bo te tutaj, te, te nasze miejscowe to Bubo, powiem ci szczerze, one się mnie już prawie nie boją.
Nie strasz, straszku, bo się sam przestraszysz.
Co? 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 Mówiłeś coś?
No, mówię, żebyś się niezbyt przywiązywał do tego swojego straszenia, bo nad morzem żyją straszne morskie słonie.
Straszne morskie słonia? A co to jest takiego?
To straszliwe, straszne morskie potwory, które mają osiem łap, trzy głowy i dwa brzuchy. I najbardziej na świecie lubią jeść strachowyje.
No, najbardziej na świecie lubią jeść strachowyje, powiadasz?
Wprost uwielbiają.
A to wiesz, to słuchaj, słuchaj, Puchaczu, będę się musiał nad tym wyjazdem zastanowić, wiesz?
Otóż to.
Słuchaj, a, a, a co to mnie tu źle jest u nas w domu?
No.
Co to ja, ja, ja nie mam swojego domu? A, a nasz staw to co to jest? Gorszy o, od morza?
Nie, nie.
A co ja będę gdzieś nad morze jeździł? Posiedzę sobie nad stawem, pogadam y, z żabami, porzucam sobie do stawu kamyczki.
No.
To... <laughs> Bubo, już y, w księdze strachowyjowych przysłów było napisane. Strachowyju, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Nie jadę tam nigdzie nad jakieś morze.
Ale go nabrałem. Gdyby pojechał, to zepsułby Amelce całe wczasy.
Amelko, skoro już jedziesz nad to morze, to może weź parasol plażowy, bo tam może nie być.
Parasol?
No.
No.
Nie, na pewno jest.
Tak. Koniecznie weź jeszcze drugi kapelusz przeciwsłoneczny.
No ale, ale przecież ja już mam jeden kapelusz, no.
No ale jak ci wiatr jeden zwieje, to będziesz miała drugi. Tak, i
Tak.
Dobrze, dobrze.
koniecznie musisz wziąć jeszcze lornetkę, żebyś mogła obserwować dzikie zwierzęta, wiesz? No.
Jakie dzikie zwierzęta? Tam nie ma dzikich zwierząt.
No.
A jak będą?
Nie będzie, bo to jest morze, a nie safari.
Aha. No to nie bierz. Albo weź, będziesz mogła oglądać co innego.
Tak, i pamiętaj o tych koralach takich czerwonych i weź tą niebieską sukienkę.
Ym, mam. Y, wzięłam.
A, i jeszcze wiesz co, przyda ci się cieplutki koc, bo jak pójdziesz na plażę, będzie wiało, to się przynajmniej przykryjesz i się nie przeziębisz. Aha, i jeszcze dobrze by było, gdybyś wzięła to koło ratunkowe, bo to wiesz, pójdziesz pływać, nie wiadomo.
No tak, weź koniecznie jeszcze wędkę.
Lepiej weź.
Wędka się zawsze przydaje.
No.
No i koniecznie oczywiście na każdy wyjazd dobrze mieć drugą wędkę.
Aha. No, oczywiście.
I proszę ciebie jeszcze latarkę, tylko nie wiem, gdzie ona jest.
A.
Tu, latarkę.
Dobra, nie, latarka nie.
Tak, tak, tak.
Latarkę koniecznie weź.
Ale wiesz, jeszcze weź koniecznie nasze książki,
Dobra,
Tak.
Amelko, bo możesz zatęsknić mimo wszystko.
książki tak. Mhm.
Mhm, mhm.
Wtedy sobie zajrzysz, my tam jesteśmy, pocieszymy cię.
Tak, tak.
A jak będziesz bardzo tęsknić, to posłuchasz sobie jeszcze naszych płyt
Mhm.
Piosenek.
domisiowych.
Płyta, płyty lubię,
Tak, proszę bardzo, tak.
No, dobrze.
bardzo lubię.
Czekaj, czekaj, żeby tu... A, koszyk piknikowy.
Tak, koszyk.
Nie, nie!
Tak, koszyk.
Wiem, wiem, jeszcze, jeszcze jedno o jednej bardzo ważnej rzeczy zapomniałem.
No.
Skrzynia na skarby. Zaraz przyniosę skrzynię na skarby.
O, o, muszle są.
Nie!
Nie.
Tylko nie to. Błagam was, przecież ja jadę tylko na tydzień, na wczasy i, i mam pokój z pełnym wyżywieniem i no i... Dobrze, wezmę te książki, bo czytać lubię, płyt sobie też chętnie po, posłucham. Tak, to chyba wszystko.
Wszystko na pewno?
Nie.
Ale może...
Może?
Zapomniałam o szczoteczce do zębów. No, najważniejsze.
No masz. Szczoteczka.
Szczoteczka szczoteczką, ale może jeszcze czegoś nie wzięła. No ja zajrzę tylko tutaj troszeczkę.
Eryczku, tak nie można.
Tak?
To walizka Amelki i nie możesz w niej grzebać.
No ale ja tylko troszeczkę zajrzę, sprawdzę, czy jest wszystko.
Nie twoje, Eryczku, nie ruszaj, bardzo cię proszę.
A to korale wzięła?
Nie widziałem.
Mam szczoteczkę.
Tak.
O, teraz, teraz to już będzie wszystko.
Na pewno wszystko?
Na pewno, tylko...
Może tą skrzynię jednak na skarby.
Eryku, błagam cię, ty mi lepiej pomóż zapiąć tę walizkę, bo, bo taka jest teraz wielka i ciężka i...
No dobrze. Dobrze. Dobrze, ja ją wezmę, ja ją wezmę.
No, uważaj, uważaj, uważaj. Pysiu, Pysiu, a, a, a co ci się stało?
No.
Czemu ty jakaś taka smutna jesteś?
Nie, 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 nic, troszkę tak wiesz, że wyjeżdżasz. Ale najważniejsze, że ty się cieszysz. Cieszysz się?
No cieszę się.
No.
Bardzo się cieszę.
A będziesz za nami tęskniła?
Pewnie, że będę.
O której masz ten pociąg?
No.
Jakoś tak za dwie godziny?
A, to, to może bajkę tak na pożegnanie.
Eee. No. No, bajeczkę.
Bajkę.
Opowiesz nam?
No pewnie, że wam przeczytam.
<laughs> Dobra.
Tu gdzieś jest, w walizce. Ach.
Chodź, Eryku.
Dobra. Ach. Posłuchajcie bajki o prezentach z wyprawy.
Tak.
Czy mamy jakieś święto? Dopytywał malutki, widząc jak Fusia wkłada do piecyka ciasto z truskawkami. Oczywiście, odparła Fusia. Dzisiaj wraca z dalekiej wyprawy wuj Gerard. Hurra! Podskakiwał Domiś. To na pewno wuj mi coś przywiezie z podróży. Przywiózł ci z poprzedniej wyprawy, rzekła poważnie Fusia. Pewno spyta, gdzie twój misiaczek przytulaczek? A, no tak. E, tak. A gdzie on jest? Spytała Fusia. E, zaraz go znajdę, zawołał Domiś, zaglądając pod łóżko, ale niczego tam nie znalazł. Pewno jest w szafce e, albo na półce. A może wyniosłeś go do ogródka? Spytała Fusia. Wydaje mi się, że tam go gdzieś widziałam. Jest! Jest! Znalazł się! Wołał triumfalnie malutki, bo zabawka leżała pod krzaczkiem. Misiaczek przytulaczek nie wyglądał dobrze. Na ogonku miał zieloną plamę od trawy, pyszczek umazany czekoladą, a na grzbiecie widać było ślady po malowaniu farbami. Oj, nie szanujesz upominków, więc nie powinieneś dostawać nowych, rzekła Fusia. Zawstydzony Domiś szybko pobiegł do łazienki. Włożył misiaczka pod ciepłą wodę, namydlił i szorował tak, że wszystkie plamy oprócz tej zielonej na ogonku zniknęły. Za to misiaczek niestety skurczył się, zmalał i, i zrobił się taki dziwnie płaski, a na dodatek piszczałka w jego brzuchu przestała działać.
I właśnie wtedy ze swej wyprawy wrócił wuj Gerard. Nareszcie w domu, tak się cieszę. Przywiozłem dla was upominki, uśmiechnął się. A ciekawy jestem, jak się miewa misiaczek przytulaczek. No, właśnie, no ten, tego, jąkał się Domiś. On właściwie jest troszkę mokry. Gerard wszedł do łazienki i wyciągnął z wody misiaczka. To jest przytulaczek? Ten biały, puszysty i, i, i mięciutki misiaczek? Nie, mnie się wydaje, że to jest wodniaczek zdechlaczek. Mały Domiś poczuł, że za chwilę zacznie płakać. Nagle Gerard pociągnął nosem i zapytał. O, a co to tak pięknie pachnie? Fusia wyciągnęła z piecyka ciasto truskawkowe. Siadajcie do stołu, powiedziała, zjemy ciasto, a później malutki weźmie suszarkę i zajmie się tym biednym zdechlaczkiem. No i wszystko skończyło się szczęśliwie.
Ojej.
A co nam przywieziesz?
Przywiozę wam coś e, pięknego z tej wyprawy, ale mam nadzieję, że będziecie o to dbać, prawda? Obiecujesz?
Będziemy, będziemy.
Obiecujemy.
Ty też obiecujesz, dobrze.
No, to kiedy wrócisz?
No.
No, mówiłam, yy, za tydzień.
To?
Będę tęsknić.
Ech, wiem, wiem, ale dacie sobie radę.
No damy, damy. O nic nie martw się, Amelko, będzie pięknie. My tu z wszystkim sobie świetnie damy radę.
Pewnie.
Będę dzielnie czekała i chłopaków pilnowała i zaśpiewam ci taką piosenkę.
O, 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 o.
Zaśpiewamy.
Do misiaczka.
Piosenka na wędrówki, piosenka na podróże, piosenka na wyprawy te małe i te duże.
Amelka spakowała swe nutki do kuferka. Wędrować, będzie wędrować, będzie wędrować, będzie Amelka.
Ach,
Baw się dobrze, kochana.
No,
dobrze. Będę tęsknić, ale idę.
No, my też.
my też.
O, jaka ciężka ta walizka.
O, ja ci pomogę, wiesz co, Amelko? Ja ci jednak pomogę, odprowadzę
Dobrze, Eryku,
No,
cię. Mogę?
kochany jesteś.
Amelko,
Buziaczki, papa.
No.
trzymaj się, kochana, uważaj na siebie.
Chodź, chodź.
Dobrze.
Poczekajcie na mnie!
Nie za lasem, nie za rzeką, w małym domku niedaleko, gdzie wesoło skrzypią drzwi, słychać głośne hi, hi, hi. Kto to, kto to, kto to taki, czy krasnale to, czy ptaki? Czyje głosy słychać tam, już się przekonałeś sam. To domisie, to domisie, śmieszne słowki, Pysie, co wesołe miny miały, do zabawy zapraszały. To domisie, to domisie pewnie spodobały ci się. Drzwi do domku otworzyły, do zabawy zaprosiły.